Cześć, witaj, tu Solverize. Rozwiążemy teraz takie zadanie. Znajdź te wartości parametru a, dla których równanie 2 minus pół x razy 2x minus a równa się 0 ma dwa rozwiązania takie, że większe z nich jest mniejsze od 5. Jeżeli chodzi o to równanie, ma ono formę iloczynu, który jest równy 0, więc któryś z czynników musi się równać 0. Przyrównujemy każdy z tych nawiasów do 0. 2 minus pół x równa się 0 lub 2x minus a równa się 0. No i stąd otrzymujemy takie rozwiązania. 2 równa się pół x, czyli jak pomnożymy przez 2, to będzie x to się równa 4, lub 2x równa się a, czyli jak podzielimy przez 2, to będzie x to się równa 1 druga a. No i teraz widzimy, że to równanie ma takie rozwiązania. Jedno jest konkretne 4, drugie jest takie zależne od parametru 1 druga a. Tutaj jest napisane, żeby miało dwa rozwiązania. Pytanie, czy dwa różne. Jeżeli chodzi o funkcję kwadratową, to jak nie ma tego słowa dwa różne, no to ewentualnie mogą być dwa równe. Ale tutaj nie ma mowy o funkcji, tylko jest mowa o równaniu. No, trudno, żeby równanie miało dwa równe rozwiązania, więc musimy założyć, że są różne. 1 druga a różne jest od 4, pomnożymy przez 2, to otrzymamy, że a jest różne od 8. Więc ma już dwa rozwiązania, a teraz mają być takie, że większe z nich jest mniejsze od 5. Co to znaczy, że większa z dwóch liczb jest mniejsza od 5? To po prostu znaczy tyle, że obie te liczby są mniejsze od 5, prawda? Tutaj mógłbym sobie napisać x1, x2, no i 4. 4 jest mniejsze od 5, to jest nierówność tożsamościowa, czyli tutaj można by powiedzieć, że a należy do rzeczywistych. Natomiast jeżeli ten drugi pierwiastek równania zapiszemy, że ma być mniejszy niż 5 i pomnożymy przez 2, to nam wyjdzie, że a jest mniejsze niż 10. No to w takim razie zobrazujmy sobie to na osi liczbowej. Tutaj gdzieś jest 10, tutaj jest 8, powiedzmy, a ma być mniejsze niż 10, więc tutaj w tym zakresie bez ósemki jeszcze, tak? I to możemy dać odpowiedź w takiej postaci, że a należy do przedziału od minus nieskończoności do 8, w sumie od 8 do 10, to są wszystko przedziały otwarte, lub jak ktoś woli, może sobie napisać tak, że a należy do przedziału od minus nieskończoności do 10 z wyłączeniem 8. To jest równie poprawna odpowiedź. No to ja już Cię zapraszam serdecznie do kolejnych filmów.